Cześć, witajcie, jestem Chudy, to jest kolejny odcinek kariery zawodnika, no i dzisiaj ważny moment. Kończymy grudzień i zaczynamy okno transferowe. Czy Chudy dostanie jakieś oferty, czy dziś zawita w nowym klubie? Zobaczymy. E, no i dziś z racji tego, że właśnie jest okno transferowe, będzie wyjątkowo jeden mecz w odcinku. Tak po prostu zakończymy przygodę z tym klubem jednym meczem. No i już debiut w nowym klubie zostawimy na odcinek kolejny, więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Na wyjeździe mecz, Chudy oczywiście osiemdziesiąt jeden overall, osiemdziesiąt jeden overall, czy uda się to podwyższyć przed odejściem stąd? Szczerze mówiąc wątpię, ale będziemy próbować. Zaczynamy. Jest Chudy, w końcu jakaś akcja, w końcu jakaś akcja wychodzi. Ta, ale nie pobiegł do przodu, tylko na bok. Do tego podaję, no i znowu nic. Żadnej groźnej, właściwie żadnej zwykłej nawet akcji nie było ze strony żadnego zespołu. Od nas niecelne podania, od nich też jakiś brak zaangażowania. No niestety ten ostatni mecz wypadł słabo. Chyba nie najlepiej Chudy się pożegna ze startem. No wyprowadził na pierwsze miejsce w lidze. Ale przydałoby się zdobyć jeszcze te trzy punkty w ostatnim meczu, ale pierwsza połowa wcale nie zapowiada zwycięstwa tutaj. Raczej remis. No bo zero strzałów, zero wszystkiego, nawet chyba doliczonego czasu nie było. Albo minuta, zaraz zobaczymy, jak wyglądają statystyki. Mamy dwadzieścia dziewięć procent posiadanej piłki, zero strzałów, mamy jedno przejęcie. E, w czyim wykonaniu? Zaraz pokażą, poczekajcie. Czy w wykonaniu Chudego to było to przejęcie? Nie. E, jeden faul ze strony Chudego w ogóle w całym meczu, żadnych kartek, jedna kontuzja u nich. Słabo, naprawdę. Celność strzału zero procent, wszystko nie było żadnych strzałów. Dokładność podań też na takim dopuszczalnym poziomie, powiedzmy nawet. U nas gorsza oczywiście. Jest akcja z naszej strony. Podanie do Chudego, Chudy strzał w boczną siatkę, ale był pierwszy strzał, może niepotrzebnie z pierwszej piłki, ale tam też za bardzo miejsca i czasu nie było. Chociaż ten obrońca nie bardzo patrzył na Chudego, no ale trudno. Nadal zero do zera, jednak jest pierwszy strzał, jest postęp, mamy coraz większe posiadanie piłki. Dobrze, Chudy mija, Chudy podaje na skrzydło, może w końcu coś z tego konkretnego wyjdzie, podanie piłki do Chudego, Chudy wbiega w pole karne, uderza, ale no niestety stał tam bramkarz. sześćdziesiąta piąta minuta, nadal zero do zera, chociaż już dwa strzały padły, w tym jeden celny. Coraz lepiej, no następny musi być już obok bramkarza i wpaść do siatki. Tylko kto ten strzał wykona? Dobrze, Chudy w polu karnym.
Co to było? Zabrał mi piłkę, wbiegł mi po prostu, ale strzał niecelny zresztą. I tak już był przed chwilą niecelny, tragiczny strzał ze strony przeciwników. Więc no cóż, nie będzie tak od razu ładnego przejścia. Niecelny strzał, celny strzał i bramka. Jednak nie. Jednak teraz znowu dwa niecelne strzały, jeden strzał ze strony przeciwników, od nas już e, trzy, no ale mogłaby być bramka, gdyby może mi tej piłki nie zabrał, no ale trudno się mówi. Mamy piłkę, jest Chudy. Chudy, może coś z tego wyjdzie, Chudy mija, Chudy nie ma siły. No i właśnie, nic z tego nie wychodzi, zatrzymał się na ostatnim obrońcu, obrońcy Polak, no i dziesięć minut do końca, Chudy zmęczony, nic z tego już raczej nie będzie. Chociaż kto wie, Chudy na skrzydło zagrywa dobrze, podanie piłki do Chudego, Chudy utrzymał, no i w bramkarza ponownie, no nie. Inaczej sobie to wyobrażałem, niestety nie wyszło tak jak planowałem, ale będziemy mieli piłkę, Chudy jeszcze podaje Miń. No, niecelny strzał znowu, pięć minut do końca. Czy coś z tego jeszcze będzie? Chudy ze słabą oceną, bez sił. Szanse na bramkę coraz mniejsze. Ostatnia akcja w wykonaniu Startu. Dośrodkowanie nie na Chudego, no i nic z tego nie wychodzi. Będziemy mieli jeszcze piłkę. Będziemy mieli piłkę, podanie do Chudego. Chudy, no nie dał rady opanować dokładnie piłki, nie dał rady się ustawić do strzału. Tragiczny mecz. Kiepskie pożegnanie Chudego, no cóż. Ale krótkie podania plus jeden. Chociaż Chudy miał najcelniejsze podania chyba w tym meczu. Jakim cudem on dostał cenę osiem zero? Aha, obrońca, no to, to wiele wyjaśnia. Ale czy ktoś, kto był zawodnikiem meczu? Aha, ich obrońca. No to jak obrońcy mają takie oceny, no to wiadomo. Nudy, nudy i jeszcze raz nudy. Słabo to wypadło. No, czyli to jednak zależy od klubu. Czas przejść do lepszego. Jak oglądaliście wczoraj karierę zawodnika inaczej, to wiecie, o czym e, mówię. Jest trening. Czas na trening, czy co to się, czy to coś jeszcze da? Orientację może. E, podwyższy dośrodkowania, podwyższy fantastycznie. Dobrze, lecimy dalej. Nie wnoszę prośby o transfer, ponieważ liczę na to, że i tak dostanę jakąś ofertę i klub dzięki temu na mniej więcej zarobi, dlatego że nie chcę odejść niby. E, zobaczymy. Dlatego wiecie co? Ja bym proponował sobie e, zapisać mimo wszystko przed oknem transferowym, jakby coś jednak poszło nie po naszej myśli. Zaczęło się okno transferowe, no i lecimy, tutaj nie ma już żadnych meczy, jedynie treningi będziemy robić, chociaż po zmianie klubu treningi się resetują. Czyli jak na przykład teraz mamy wbity, no ten pasek, ten prawie do końca, no to po zmianie klubu on się wyzeruje. Dlatego jeśli teraz go nie przekroczymy na wyższy numerek, no to niestety przepadnie to. Dlatego teraz trzeba jak najlepiej trening wykorzystać, jest tyle wolnego, to hej, wiecie, o co chodzi, nie? Trzeba się jak najbardziej zbliżyć do overalla osiemdziesiąt dwa.
Dobra, ej, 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 ja chcę transfer. Jakaś oferta? Czy nic jednak? Błędem było niewniesienie prośby o transfer? Nie no, powinienem dostać. Raczej coś. Panowie. Nie będziemy przechodzić zaraz do gigantów, bo to też była prośba w komentarzach. Nie chcemy do gigantów. Chcemy do klubu lepszego, ale nie od razu, wiecie, Barca, Real, Manchester, coś w tym stylu, nie? Nie, nie, nie. To nie dla nas od razu. Uuu, patrzcie, ostatni dzień okna transferowego. Czy coś z tego będzie? Oto jest pytanie. Oto jest pytanie, czy coś z tego będzie. Czy tu nie trzeba było wnieść prośbę o transfer? Zawsze dostawałem oferty bez wnoszenia prośby o transfer. pięć godzin do końca. Cały czas jest nadzieja. Czyżby nikt nie chciał utalentowanego Polaka? Czy może Start jednak blokuje nasz transfer? Kto wie. Dwie godziny do końca. Godzina do końca, nic z tego. Czy jednak jest to, co nie chciałem robić? Dlatego zapisałem. Nie wiedziałem, że będę musiał to zrobić, ale wy chcecie transferu. Nie wybaczylibyście mi, e, jeśli bym nie zmienił klubu. Chociaż to takie oszukiwanie trochę, ale wiecie, o co chodzi, nie? Dlatego wnosimy prośbę o transfer. Nie spodziewałem się, że nie dostanę oferty, wiecie? Chciałem, żeby na mnie więcej zarobili. Ale nie chcą, trudno. Dobra, trzeba chwilę poczekać. Jest odpowiedź. Nie będzie lepiej, jeśli zostanę w klubie, uwierzcie mi. Cały czas to samo. I trzeba prosić wiecznie, żeby się zgodzili na ten transfer. I treningi lecimy od nowa. Dlatego ten, tutaj z tym oknem trochę zabawy. Dlatego... Wow, ale słaby trening F F F F F D. Dlatego też jeden mecz będzie, nie? Mhm. Wkrótce dam ci odpowiedź. No nie. Dawaj, szybko zgódź się na ten transfer, bo... E, dobrze, zgodził się za drugim razem. Zobaczymy, jak szybko teraz oferta wpłynie i czy w ogóle wpłynie, czy w ogóle ktoś mnie chce. Może nikt nie chce chudego e, grającego w Norwegii. Może uznali, że jak jest dobry w Norwegii, to, to nic nie znaczy. Lepiej było, jakby w lidze polskiej grał, nie wiem. Patrzcie, już jest dwudziesty prawie. A my nie dostajemy oferty. Co tu jest nie tak? Ja nie wiem. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Co tu się dzieje? Nie zmienimy klubu. No bez jaj. <laughs> Nie zmienimy klubu poważnie zaraz.
Yy, skoro nawet z wniesioną prośbą o transfer mnie nie chce, no to... Wow. Wow. O, jest! Jest oferta transferu dla ciebie! Miało nie być przechodzenia do Manchesteru. Nie, nie chcę być zmiennikiem De Bruyne'a, Silvy i tak dalej. No sorry panowie, nie, nie, nie. To jeszcze nie czas na Manchester City i znowu nie chcę też powtarzać tego, co było w FIFA piętnaście. Też e, pierwszy nasz transfer to był właśnie do Manchesteru City z Piasta Gliwice. No to nie, to mi nie pasuje, ej, no, bez jaj. Jest oferta. Od kogo? Arsenal. To wiecie co? Ja może was z tym zostawię. Ja może was z tym zostawię. I powiedzcie mi, czy zaakceptować ofertę Arsenalu, czy wczytać jeszcze raz okno transferowe, czy może odrzucić i liczyć na ostatnie godziny, że jeszcze coś dostanę. Albo... No dobra, zapisać sobie z ofertą Arsenalu, kurde, już nie chcę marnować slotów, bo jest chyba tylko dziesięć slotów na kariery. Arsenal w sumie takim jakby gigantem jest, prawda? Tam gra Özil na mojej pozycji. Dobra, ja was z tym zostawiam, podejmijcie decyzję. Czy przechodzimy do Arsenalu, czy wczytujemy jeszcze raz okno transferowe? Tak czy siak, w kolejnym odcinku będziemy mieli nowy klub. Tak więc dzięki za uwagę, do zobaczenia wkrótce. Trudna decyzja, sam jej nie mogę podjąć. Sami giganci nie chcą. Co ja zrobię? Pozdrawiam, cześć!